Witajcie na moim kanale Sylwester Bushcraft. Właśnie sobie przyjechałem do lasu połazić. Może jakieś grzyby zimowe? Trudno powiedzieć. A, szczęśliwego nowego roku dla wszystkich. Tak sobie podjąłem decyzję, że właśnie przyjadę, połażę sobie trochę po lesie. Świeże powietrze, może grzybki zimowe, jak mówię. Chociaż nic tu nie widać. Dużo drzew powalonych, ale tak samo dużo drzew jest przyciętych przez jakieś służby, które dbają tutaj o ten las. No, to i fajnie, bo to jednak jest taki las, gdzie dużo ludzi tu chodzi, spaceruje, tak jak dzisiaj jest niedziela, to sporo ludzi. Ja właśnie odeszłem trochę kawałek w bok. Nie będę wśród ludzi <laughs> nagrywał. No. Tak się rozglądam za jakimiś właśnie grzybami. Coś by było na kolację. <laughs> Tak się wybrałem. Pogoda nie jest za fajna, ale dzisiaj w nocy trochę ładnie przymroziło. No to mówię, teraz jest tak -2. No może nie nawet -1. To mówię sobie, przyjadę, połażę. Zobaczę, co tu się zmieniło, a dużo się zmieniło. No, jak widzicie, fajne drzewo. <laughs> Te narosty. Co to jest? Jakiś grzyb. No. Ciekawe.
No. I tak chodzę, chodzę i nic nie ma. Ale dobrze tak pooddychać takim mroźnym, świeżym powietrzem, a nie siedzieć cały czas w domu, chociaż co mogę powiedzieć, właśnie w Anglii mamy 4. stopień zagrożenia tym śmiesznym wirusem. No ja w niego oczywiście tam nie do końca wierzę. Jest jakiś wirus grypowy, ale oni tworzą taką panikę, że to już przerasta normalnie wszystko. Ale nie będę się wypowiadał, bo to nie jest kanał o wirusach. <laughs> Także ja mam ten wirus totalnie z tyłu. Nie interesuje mnie. Ale jak to mówi się, dystans trzymam do innych ludzi, bo wiadomo sobie nie życzą, żeby podchodzić bliżej. Dodatkową maskę ubieram, jak wchodzę do sklepu. I tylko tyle. Więcej nic. W dupie totalnie mam. Ale nieważne. No, także mamy ten wirus, jest 4. stopień i nie wolno nigdzie wyłazić zbytnio. Ale minister powiedział, Borys, bo wszyscy go znacie, <laughs> no, powiedział, że na tak zwane activity można, czy bieganie, czy jazdę na rowerze.
Sorry, tak się rozglądam, żeby właśnie przypadkiem gdzieś nie przegapić. Chciałbym tak trafić na pokaźny wysyp <laughs> gdzieś na drzewie płomienicy zimowej. Wow, wtedy bym był happy. Znaczy szczęśliwy. No ale mało prawdopodobne. Chociaż tam na tych drzewach może być. Ale tam pójdę później. Najpierw idę tu do końca. Dobra. No to wszystko na temat tak. Przeszedłem do tego drugiego lasku. Tutaj kiedyś przychodziłem na relaks, na hamak. O, tam w krzaczory. Moja miejscówka w krzakach. Ktoś widać pobudował tu takie ala szałasy, jak widzicie. Czyli ludzie też tu, no młodzież przez ten lockdown to nie mają co robić. Tak jak ja. <laughs> No, ja muszę do pracy chodzić. No, ale uczniowie szkoły były pozamykane. To widać, wszyscy tutaj po lasach biegali. Bo to taki lokalny lasek. I tu ten drugi. To sobie tu przychodzili i się bawili w różne budowanie szałasów i różnych takich innych rzeczy. No, nawet fajnie. Dużo jest drzew powalonych, ale zero jakiegoś grzyba. W następnym tygodniu pojadę w inne miejsce. Tam zobaczę, może coś się da znaleźć. Ja akurat lubię jeść grzyby, także lubię je i zbierać. No. Goło tutaj teraz jest. Jak widzicie, pusto. Pusto i szaro.
Także czekamy na wiosnę, moi drodzy. No, tak jak mówiłem, ktoś opierdzielił ptaszka. No, ponuro, głucho w tym lesie. Trochę tam ktoś, jakiś ptaszek podśpiewuje, ale niezbyt. No, moje najlepsze to tak pory roku to wiosna. Wszystko się ładnie zazieleni. No, będzie przyjemnie. Teraz mało. Gdzieniegdzie są te liście zielone, ale to są specyficzna odmiana drzewa. Reszta bez liści, szaro, mokro. Wiosna, lato, wczesna jesień. Później już robi się nieciekawie. Ale też ma swoje uroki, bo jak śnieg napada, co tutaj w Anglii, u mnie w tym regionie to jest mało spotykane, żeby coś napadało. Prawdopodobnie w tym roku może coś napada, ale trudno powiedzieć. Zobaczymy. No. Fajnie tak sobie połazić. Wow.
Yeah. No, i jest płomiennica zimowa. Trochę zmarznięta, ale pachnie elegancko. Parę grzybków znalazłem. No, może znajdę więcej, bo muszę się tu rozglądać, także kamerę wyłączam i muszę tu się rozejrzeć, bo może tu w tej arerze może być ich więcej. Dobra. Tak szedłem. Właśnie idę, idę. Rozglądam się, a tu nagle wam pokażę.
Właśnie zostawiłem las za mną, w którym zbierałem grzyby zimowe, płomiennice. No, jestem szczęśliwy, bo będzie nie za dużo, ale trochę jest. Pokażę wam później, jak w tym lesie się zatrzymam na moment, bo coś mam w bucie, także muszę wyjąć jakiś kawałek patyka. No, pokażę wam, ile grzybów mam. No, fajne niedzielne popołudnie. Buty, spodnie całe mam uwalone w błocie, ale to nic. Wypierze się i wyczyści. No. Szczęśliwy jestem, że mogłem trochę pozbierać. Nie spodziewałem się, że tu będą, a jednak udało się. Może jeszcze coś spotkam w tym lesie, ale już bardziej się robi pochmurno. Myślę, że trzeba się zawijać na chatę. Dobra. No, jestem. Zrobiłem przystanek, a oto moje płomienice zimowe. Także jest tego sporo. Na kolacyjkę pięknie wystarczy. Grzybki zimowe. No. Rodzaj tych grzybów jest bardzo zdrowy. To są zdrowe grzyby, bardzo smaczne. No tam ktoś fajny szałek zbudował. Nie wiem, czy widać. Podejdę kawałek. O tu.
No, grzybek bardzo zdrowy, smaczny, także super. Udana niedziela. No cóż, teraz trzeba się... Pusto się zrobiło w tym lesie, <laughs> bo już pora taka jest, jak to się mówi, popołudniowa. Skończyło się spacerowanie przez Anglików. Nikogo tu nie widać, nikogo nie słychać. Poznikali na lunch. <laughs> No nie na lunch, tylko chyba na obiad. Wybryknęli. To jakby połaził już przez ten las. Chyba pójdę tędy. Pójdę tędy przez ten las. To coś może jeszcze znajdę. No. Także mówię. Anglicy już się zabrali stąd. Z tego lasu. Cisza, spokój. Nie ma nikogo. <laughs> Naspacerowali się. Czyli z tego wynika, że najlepiej przyjechać po południu, ale po południu zaraz się robi ciemno. Także dupa z naszego biwakowania. No, dobra. Także do zobaczenia na następnym filmie. Pozdrawiam Was wszystkich. Subskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia. Sylwester Bushcraft. Trzymajcie się.